O ty skurwysynu żydowski. Matka twoja kurwą była, i babka kurwą była, i prababka kurwą była, i siostra kurwą jest.
I siostra. I ty jesteś.
I ty jesteś kurwy synem, czyli synem kurwy automatycznie. Z kim mam się utożsamiać? Z Kamyszem? Co pierdoli o obowiązkowym szczepieniu i paszportach? Kurwą nie jestem i w burdelu żyć nie będę. Alfonsem tym bardziej nie jestem. Aki chuj, kurwa żydowska. Kurwa, masz na to dowody, chuju?
Ja pierdolę, Wojtek.
Masz kurwa dowody na to? To je kurwa pokaż. A wtedy ci powiem, co ci zrobię. Ja cię kurwo zajebię, ty gnoju jebany, ty skurwysynu pierdolony.
Ciągniemy cię do swojego łajna.
My mówimy kurwa, że nie ma się, czy ty kurwa...
Że się nie trzeba uczyć? Że nie szanuje się wiedzy?
Ty skurwysynu, ty!
My nie opieramy się na
Zabić cię kurwo! Ty gówno z żygami, ty wymieszane, ty. Rozpierdolę ci mordę, jak cię tylko zobaczę. Rozpierdolę ci mordę tą twoją kurwą, lewacką mordę, kurwa. Rozpierdolę ci, kurwo, ty. Za takie teksty.